Hej, hej, z tej strony Seto i witam was w kolejnym odcinku Top Warzywo, czyli serii, w której możecie zagłosować na majestatycznie zepsute akcje czy fejle naszych streamerów i youtuberów z JaRock.pl. Jednym słowem, wybieracie sierpniowego warzywniaka. Spośród dużej ilości zrobionych przez was oddshotów wybraliśmy najśmieszniejsze i najbardziej odjechane akcje. W waszych rękach jest wybór zwycięzcy, więc już teraz zachęcam do głosowania za najlepszą, a może najgorszą akcją tego odcinka. Możecie również wybrać, jakie warzywo dostanie zwycięzca, bo będzie musiał sobie zrobić z nim zdjęcie. Link do głosowania macie pod filmem, ja się wyłączam i zostawiam was z tą kompilacją.
Robi. Dobra, musimy przedostać się. Nie! Och.
Fatalnie! Tak jest! Missed by a slice.
Na górę chyba wpadło.
O kurwa.
Jak jest? Jeszcze
O kurwa. Przegryw.
A to czerwony przejechałem już, łatwo to było.
Już kiedy cię wyprzedziłem?
Bo ja tam spadłem dwa razy, wiesz? O kurde, gdzie ja lecę?
Jedzie taka sierota samochodem na godzinę.
Tym różowym tym, X80, nie?
Ej, przejechałem pierwszy wall ride.
Ja już drugi raz go.
I wybuchłem tego. Nie,
Serio?
Nie tak denerwuje. No nie.
Złoto Divinity wygraliśmy <laughs> niespecjalnie.
Nice.
Tam. Środek jeszcze jeden.
No przecież ta gra jest pierdol... Nie, tak.
Jaka?
Głupia strasznie.
To jest przeklęć jakby tak. Jednego dnia nie możesz?
O! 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 A ty co? Aha. So that was the plan. Kurwa, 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 kurwa. O! Przepraszam. Żem się uniósł.
Pod nami, pod nami, pod nami, Alicja, weź tam kurde granaty ci ściskają, bo C4. Jest, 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 uwaga! Kurde, no uciekaj stąd, a bo muszę podnieść. Kurwa, co ja robię po prostu, no nie wierzę. Weź, przepraszam, przepraszam, weź mnie ratuj, Ala, bo to jest niemożliwe po prostu, co ja robię. Bardzo was przepraszam za te chwilowe...
Stań tą tarczą przede mną, bo ja sobie będę strzelał.
No nie chodźcie w
Dostał, dobra, dostał. Kurde, pan.
Na schodach.
Też dostał. Uwaga, nie patrzcie!
Aha.
Czy to już ostatni? Jezus Maria!
To ktoś tam C4 trzech
Kurde, no nic nie widziałem.
zrobili?
O kurde.
Dzięki za granat.
No jego się oślepić, Boże.
Ładne C4.
Ale plan był dobry, szło dobrze.
Ej, ładnie, naprawdę, kurde, te studio poszło jak ta lala.
Wysiadłem jeszcze. Stary wylew.
Dobra.
Dawaj. To mówisz klasyka gatunku.
Ty. Kurwa! Nie wierzę w to po prostu.
Kurwa, co to było?
Przejebałem skałę.
Teraz jest chyba tak jak sobie wszyscy każdy wymyślił. 300. Nie jebło. 100%.
No, to heal. Dawaj. A! Nie na TKP. O, dawaj, nie było blisko. Hello. Aha, Cinderhulk. Kurw.
Ma 0 HP. Na raz młotem.
W ogóle mało mamy. Musimy chyba. Rok, ty chyba musisz trzymać to, żeby kontrolować Genjiego, bo nic mamy.
Co to było?
Ale dobra, już się kończy.
Ja ulta, ale to wiesz, on podskoczy i kurde wyleci mi poza ten, to jest taka sytuacja.
Misio, bo ty chyba przysnąłeś.
Siema, co tam?
Podobieństw między ofiarami jest więcej.
Czy ja śpię? Nie, skądże?
Znajdowano w dziwnych miejscach i okolicznościach.
Jak w ogóle grę słychać? Dobrze? Cicho, po cichu.
No, kogoś słyszę.
Już jest. Cicho, cicho, cicho. Fleszuję. Kurwa mać.
Okej, ja nie mam pytania.
Strzelił mu w rękę, rzucił broń.
No i po wszystkim. Ciężko będzie wybrać jedną akcję, co? Ale jeżeli macie już na oku swoje warzywo, to głosujcie. Komplet potrzebnych informacji znajdziecie w opisie pod filmem. Dziękujemy wam za robienie oddshotów i serdecznie zachęcamy do robienia ich w następnym miesiącu. Najlepsze i najgorsze akcje są na miarę złota, albo przynajmniej jakiegoś warzywa czy owoca. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnym miesiącu!